Pomoc dla powodzian? A po co to komu potrzebne? Lepiej jak radni przegłosują i oddadzą sprzęt na Ukrainę. A powodzianie niech się cieszą, że nie muszą już pływać. Dziś pokażę Wam, jak Czechowice Dziedzice mają tylko jednego Polaka w składzie Rady Gminy. A cała reszta? Ano za chwilę Wam zresztą pokażę. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś o odważnym radnym z gminy, o której pewnie nikt nie będzie mówił, bo po co? Dariusz Czapiga, radny Czechowic-Dziedzic, jako jedyny sprzeciwił się pewnej uchwale. Ciche brawka dla pana Dariusza. A wy, jeśli chcecie wesprzeć moją pracę, zostawcie proszę łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. A teraz już nie przedłużam, zaczynamy. Zapraszam. Nie wiem, czy się orientujecie, jednak Czechowice-Dziedzice mają tak nieodpowiedzialnych radnych, wszystkich, prócz jednego. A zresztą zanim zacznę, zobaczcie, co mówi pan Dariusz Czapiga.
Dzień dobry. dwudziestego szóstego września bieżącego roku odbyła się nadzwyczajna sesja Rady Miejskiej, po której stwierdzam, że jest coś ze mną nie tak. Ale po kolei. Jak wiemy, dziesięć dni temu Czechowice nawiedziła, Czechowice Dziedzice nawiedziła powódź. Wiele osób jeszcze zmaga się z jej skutkami, sprząta, osusza i tak dalej, i tak dalej. Wiele osób nie ma prądu, musi korzystać z różnego rodzaju agregatów, które to najczęściej dostarczane były przez prywatne osoby, a nie przez Urząd Miasta. Osuszaczy też dla wszystkich nie starczyło, więc też pewnie prywatne osoby gdzieś takie, takie rzeczy organizowała. Natomiast my na sesji Rady Miejskiej po, po dziesięciu dniach od tej powodzi, gdzie jeszcze nie otrząsnęliśmy się z jej skutków, głosowaliśmy nad uchwałą, która mm, ma na celu przekazać z naszego budżetu szesnaście i pół tysiąca złotych na zakup agregatu prądotwórczego. No i jeżeli byśmy tu postawili kropkę, to byłoby to wszystko ok. Natomiast tenże agregat prądotwórczy, który zostanie za te pieniądze między innymi zakupiony, ma trafić na Ukrainę. I w zasadzie byłem jedynym radnym, który się z tym nie zgodził, ponieważ uważam, że to nie czas, nie miejsce na to, żeby przeznaczać jakiekolwiek pieniądze na pomoc gdzieś tam na Ukrainie, kiedy sami tej pomocy tak naprawdę potrzebujemy. No i okazało się, że jestem jedynym radnym, który takie stanowisko ma. dziewiętnastu radnych przegłosowało mnie do jednego, że należy te pieniądze przeznaczyć właśnie na tą pomoc Ukrainie, co mnie zdumiło. Ciekawe swoją drogą, jak czuje się gmina Jaworzno, która to właśnie w dniu dzisiejszym przekazała sto tysięcy złotych na pomoc Czechowicom w, w walce z, ze skutkami powodzi. No i my te sto tysięcy otrzymaliśmy, a tego samego dnia, tylko że po południu przeznaczyliśmy szesnaście i pół tysiąca złotych na zupełnie inny cel, dając tą pomoc. Sami ocencie, czy to jest w tym momencie racjonalne, czy nie.
Wysłuchane, gdzie pójdzie agregat prądotwórczy? Nie, nie zostanie dla mieszkańców zalanych terenów. Nie dadzą sąsiedniej wsi.
Nie będzie go na czarną godzinę do użytku dla Polaków. Pojedzie na Ukrainę. To się nazywa dobre serce radnych. Naprawdę brawo. Ciul tam z Polakami, nie mogą mieć żadnego zabezpieczenia w razie awarii. Trzeba wszystko rozdać z pieniędzy mieszkańców. Ale żeby nie było, przeczytam wam tę uchwałę, którą oni ustalili. Uchwała numer coś tam Rady Miejskiej w Czechowicach-Dziedzicach z dnia dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej społeczności obwodu Czerniowieckiego w Ukrainie. W Ukrainie. Mhm. Na podstawie artykułu dziesiątego ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym uchwala się co następuje. Udziela się społeczności obwodu Czerniowieckiego w Ukrainie pomocy rzeczowej polegającej na przekazaniu agregatu prądotwórczego. Pomoc, w której mowa w paragrafie pierwszym, zostanie sfinansowana ze środków budżetu gminy Czechowice-Dziedzice na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty w wysokości nie wyższej niż szesnaście i pół tysiąca złotych. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Czechowic-Dziedzic. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. I słyszeliście, jaki to obwód Ukrainy? No to poszperałam i znalazłam informację, że w obwodzie czerniowieckim na Ukrainie obecnie nie brakuje prądu. Wiceminister spraw wewnętrznych Ukrainy poinformował, że obwód czerniowiecki jest jedynym regionem, który nie doświadczył bombardowań w ostatnich dniach, co oznacza, że nie został dotknięty przez ataki rakietowe, które spowodowały problemy z dostawami prądu w innych obszarach kraju w wyniku ostatnich ataków na infrastrukturę energetyczną w innych obwodach. Setki miejscowości zostały pozbawione prądu, jednak Czerniowiecki obwód pozostaje w tej chwili stabilny pod względem dostaw energii elektrycznej. I ja się tutaj z miejsca pytam, jakie pobudki mieli radni, głosując za tak fatalną decyzją? Czy może mają tam kogoś znajomego, czy kogoś z rodziny? Jak dla mnie, mieszkańcy powinni wziąć teraz widły i iść pod ten urząd. To jest kpina i jawne okradanie mieszkańców. Dlaczego nikt tą sprawą się nie zajmuje? Za takie prowadzenie finansów gminy powinno się ich postawić przed sąd. Nie wiem, czy tutaj jest z nami jakiś mieszkaniec Czechowic-Dziedzic, ale jak jest, to ja chciałabym powiedzieć, że nie możecie pozwalać na taką samowolę. I jak do tego doszło, że w składzie radnych macie tylko jednego Polaka? Jakim cudem? No ale co ja się będę dziwić, patrząc na to, jaki mamy cały rząd. Jest to smutne, że zapewne małe gminy właśnie często nienagłaśniane przez media robią sobie takie mini mafie, jeśli można tak nazwać. Każdy każdemu rączkę myje. Albo jeszcze coś innego. Bo przecież nikt się nie interesuje, co się w takich miejscach dzieje. Oglądaliście serial Rancho o wilkowyjach? Takich wilkowyj mamy w Polsce bardzo dużo. Także jeśli są tutaj radni ze mniejszych miejscowości i widzą patologię, śmiało do mnie możecie pisać, będziemy orać oszustów tak długo, aż w końcu się ktoś zainteresuje tą patologią, bo nie wierzę, że wszystkie mniejsze miejscowości są krystalicznie czyste.
Ja to widzę tak, dyrektorzy szkół, radni, biznesmeni w takich miejscowościach to klika. Nic nie ugrasz, bo każdy każdego zna. Jak w Głogowie radny Chruszcz miał dokumenty na K G H M, że truje Głogowian, to nagle w dniu, kiedy miał je ujawnić, popełnił samobuja. A w Głogowie chorą tarczycę mają ludzie i zwierzęta, dzieci chorują od najmłodszych lat. I czy ktoś się tym interesuje, że arsen zabija tam ludzi? Ależ skąd? Kto by się tym interesował? Pieniądze przestałyby się zgadzać. A co z tego, że pieniądze są, jak miasto się wyludnia, nie ma tam po co mieszkać. I jestem przekonana, że jak w końcu mieszkańcy Czechowic-Dziedzic zaczną interweniować w sprawie tych ich uchwał, to się grunt pod nogami niejednemu radnemu osunie. Także to jest taki przykład, że nie możemy myśleć wyłącznie globalnie, ale również lokalnie. Patrzeć na ręce tym radnym, politykom, którzy są w waszych miejscowościach. Trzeba się interesować tym, co oni robią, a przede wszystkim ich rozliczać. No ja nie mogę. Radni uchwalają sobie pomoc Ukrainie w momencie, kiedy ich gmina jest zniszczona przez powódź. Bo jak sumujemy wszystkie te mniejsze miejscowości, to one składają się na jedną wielką całość. I to, że rząd Donalda Tuska robi głupie i dziwne rzeczy, to jedno, a to, co małymi rączkami robią radni, to drugie. Tym bardziej, jak ja widziałam w gazecie kandydatów na radnych w mojej mieścinie, to oni startowali całymi rodzinami. Stary, jego pełnoletnie dzieci, żona, ciotka, babka, no prawie wszyscy, żeby jak najwięcej dóbr z rodziny postawić na stołkach. Obrzydliwe. Także samo pójście na wybory do rad gmin nie wystarczy. Trzeba ciągle kontrolować to tałatajstwo, inaczej jak powyżej zabiorą wam i dadzą tym, którzy nawet tego nie potrzebują. Dajcie znać, kochani, czy radni tej gminy powinni ponieść konsekwencje swoich decyzji, bo jakby nie patrzeć, jest to niekorzystne rozporządzenie mieniem. Bo mamy artykuł dwieście dziewięćdziesiąty szósty kodeksu karnego, z którego wynika, że nadużycie zaufania jest to przestępstwo popełniane przez osoby zarządzające cudzym mieniem. Na przykład tam, nie wiem, członków, menadżerów, yy, członków zarządów, które naruszając obowiązki wynikające z zarządzania doprowadzają do niekorzystnego rozpo- rozporządzenia mieniem. Za podstawową formę tego przestępstwa grozi kara pozbawienia wolności od trzech miesięcy do pięciu lat. Jeśli sprawca działa nieumyślnie i powoduje znaczne szkody, kara grzywny to ograniczenia wolności lub pozbawienia wolności do lat dwóch. Także jeśli mieszkańcy to dobrze rozegrają, to radni mają się czego bać. Czekam jak zwykle na wasze opinie w komentarzach, a ja was buziam. Pa!